Siema widzowie, jestem Zadrowy Koks. A dzisiaj gramy w Obby. Mm, Dokładnie nie pamiętam, jak się to obby nazywa, ale wiem, ale wiem, że wygrałem y, poziom trudny i mam przypał. No więc lipa, widzowie. Więc wchodzimy tak, jak oni mi każą, między strzałkami. Nie wiem, po prostu sprawię, że będą szybciej biegać, więc się... Więc będzie lipa, jeżeli, jeżeli będą naprawdę posiadać. O nie. Jeżeli będą naprawdę szybciej biegać, mam nadzieję. O nie, no nie. Po co ja wybrałem ten poziom? No widzowie, nie. To obby mnie rozwala. Widzowie, żebym po prostu... Oj kurde, widzowie, żebym to wygrała, musicie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. To wtedy na pewno to wygra. Kurczę, ej, tak blisko było, widzowie. Mam sposób. Op, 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 hop. Ej. Ej, dobra, mam, widzowie, pewien sposób na to. Tylko nie wiem, czy mi się uda. Aj, aj. Kurczę, widzowie, to jest serio trudne. Sorry, że musicie tyle tu patrzeć, ale jeszcze sobie nie znalazłem, kurczę, nagrywarki. No, będę musiała znaleźć jakąś nagrywarkę. Jestem. Teraz tu, tu. Tu, tu. Ej, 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 ej. Ej, nie gadaj, że ja muszę to od początku robić. O nie. To jest taki nonsens. To, to jest taki nonsens, widzowie, serio. Dobra, jestem. Hop, hop. Hop, hop, hop. Lecimy, widzowie. Jest, jestem. Ej, ej, ten poziom jest naprawdę trudny, widzowie. Ej, tamten typ miał dobry pomysł. Ej, też tak spróbuję. Kurczę, no nie. Aj! Oj, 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 widzowie. Oj, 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 aj, aj, aj. Widzowie, tak blisko, serio. No nie, no widzowie. Nie, no widzowie, subskrypcja. Subskrypcja dla Zadrowego Koksa.
No nie, no kurde, widzowie, znowu to samo. To jest taki błąd. Ej, proszę mnie nie spychać. Proszę, pa-, proszę państwa, proszę mnie nie spychać. Bo zaraz będę państwa. Oj, oj, oj. No nie! Jezu, zawsze, zawsze, zawsze to musi być. Ej, aj, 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 aj. Ej, jeżeli to są widzowie, ci co też skaczą, to oczywiście muszę pozdrowić. Oczywiście pozdrawiam wszystkich widzów, y, nowych, powracających. I zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, kanału y, Mendi i kanału Feniksiu i kanału Koteł jeden dwa trzy. To są ej, sponsorzy kanału. Ktoś dołączył? Nie. Oni chcą, żeby no, kanał się rozwijał. No mój i ich. Więc my widzowie jesteśmy mega kumplami z nimi. No więc musicie zasubskrybować te, też te kanały. Oni też mega oczekują na suby od was. Oni wiedzą, że ja mam takich super widzów. Jestem widzowie, udało mi się. No nie! No widzowie, nie! Nie, widzowie, nie! To jest takie ciężkie. Nie, widzowie, wy nie mówcie, że tak będzie co każdy poziom, jeszcze trudniej. Nie. Dobra, wy tak, tego mi nie mówcie, bo to będzie za trudne, mega. Hop, hop. Jestem? Jestem, widzowie, jestem! O nie. Nie, widzowie! O nie, ze strażnikiem. On tu nie wejdzie, nie? Co? Jakim możliwym prawem tu wszedł? Ale to już nie wszedł, no i dobra. No i tutaj znowu muszę widzowie uważać. Aj! Oj! Aj! No nie! Znowu trudne poziomy, widzowie. Ten... Ten typek. <laughs> Takie. On tu niestety może wejść, więc jest źle, widzowie. Oj! No nie! Widzowie! Szybko lecę, widzowie, szybko. Siup. Ha, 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 ha. Nie powstrzymasz mnie, typku. Ale te lasery już mnie mogą powstrzymać. Lecę teraz.
Aj! O nie. Nie chcę, nie chcę jumpscare'a mieć, nie chcę widzowie jumpscare'a mieć. Ej, co się z nią odwaliło? Mam przypał, widzowie, tutaj. Siup. No nie! Ej, tamto, ej, dobra, mam, mam, mam plan, widzowie. Nie, typie, nie możesz mnie złapać, nie możesz ty mnie złapać. Idź sobie po innych typów. Mniej widzów nie możesz złapać. Mniej widzów to nie, mniej widzów nie, strażniku, mniej widzów nie. Strażniku walony. Mniej widzów nie. My i widzowie jesteśmy najlepsi. Nasz skład wygra, widzowie. Dobijamy, dobijamy stówy. Dlatego nie bądźcie gorsi. Oj! A, jakiego miałam farta, że mi się ten jumpscare nie wyłonił. Widzowie, serio. Jakiego teraz miałam farta, to wy nie wiecie, że mi się jumpscare nie wyłonił. W sumie wiecie. Bo to widzieliście X D. Aj! No nie! Oj! Ej, ej, ten, ej, ten jumpscare w sumie nie jest taki straszny. No ja wybrałam poziom straszny. Widzowie. A wiecie, czemu wybieram poziom straszny? Dlatego, że jest za mało subskrypcji jeszcze na moim kanale. Musi być więcej, widzowie. Nie bądźcie gorsi, tak jak już mówiłam. No i zasubskrybujcie ten kanał. No żeby dołączyć do elitarnej ekipy Zadrowego Koksa. Bo wtedy będziecie elitarni również. Edycja limitowana. Edycja limitowana, gdzie widzowie mogą być elitarni. Tylko u Zadrowego Koksa. Polecam. Poleca sponsor. Ha, no i co, strażniku, no i co, strażniku? Ej. Kurczę, widzowie, to jest serio trudne. Jeżeli nie przejdę tego poziomu, to s-, no to sorry, widzowie, no ale może jesteś w tym za trudnego, widzowie. Nie jest, jestem prosem w parkury, ale nie jestem, ale czemu ja wybrałam poziom? No już, no już, ja nie mogę. Są takie napisy na tym, widzowie, serio, nie? Że, oj, oj. No nie, widzowie, serio, no nie. Ajajaj, to muszę to wiedzieć już, widzowie. <gasps> Tego takie. Nie, strażniku, tym razem mnie nie złapiesz. Nie, nie możesz, widz-, nie możesz, strażniku.
Nie. Dobra, widzowie. Po prostu uznałem tak, że nie ma sensu tego więcej nagrywać. No bo jak widzicie, no to to jest trudne do przejścia. Więc yy, nagram kolejny film. Yy, postaram się dzisiaj, jak yy, po prostu wybiorę poziom łatwy. I wtedy już to przejdę, widzowie, na S. Więc trzymajcie kciuki, yy, żeby odcinek był dzisiaj, bo postaram się zacząć Daily Day'a, widzowie. Ale no nie wiem, czy się uda. Jeżeli się uda, no to filmy będą się pojawiały codziennie, a jeż, przez dziesięć dni po dwa, a jeżeli nie, no to trudno, widzowie, ale, ale wy wiecie, że Zadrowy Koks, czyli ja, jest zawsze z wami i trzymajcie, widzowie, kciuki na mundialu za Polskę. Trzymamy kciuki, żeby Polska wyszła z grupy, widzowie, na mundialu. Bo dzisiaj Polska wygrała dwa zero z Arabią Saudyjską, jeżeli nie wiecie, a w środę gramy yy, z Argentyną, yy, z Messim, ale nie wiadomo, czy Messi, widzowie, wyjdzie w podstawowym jedenastce, więc trzymamy kciuki, że Polska wyjdzie z grupy i wygra Puchar Europy. W sensie świata. Ale to będzie trudno, będzie długa droga. Musimy wyjść z grupy, jeszcze z innymi grupami zagrać. No więc, widzowie, musimy wszyscy, będziemy musieli wszystkich pokonać. Będzie, będzie trudno, widzowie, ale trzymamy oczywiście kciuki za, bre, za biało-czerwonych. Do boju biało-czerwoni, do boju, widzowie. Więcej subskrypcji, do boju Zadrowy Koks, widzowie. No właśnie, do boju ja, widzowie wy, do boju każdy, do boju wy, widzowie, z subskrypcjami dla mnie, do boju ja z filmami i do boju biało-czerwoni. Jeżeli już to wszystko wiemy, to możemy zacząć, to możemy kończyć ten odcinek, więc elo!